Przechodzimy do punktu trzydziestego drugiego. Projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji w sprawie nagrywania i publicznego udostępniania posiedzeń wszystkich komisji Rady Miejskiej Wrocławia. Wnioskodawca, przewodniczący Rady Miejskiej Wrocławia. Referuje, zreferował przewodniczący z Komisji Skarg, Wniosków i Petycji pan Czesław Cyrul. Opinie. Kluby radnych. Prawo i Sprawiedliwość wstrzymuje się od głosu. Koalicyjny Klub Obywatelski za wnioskiem komisji. Nowoczesna za wnioskiem komisji. Sojusz dla Wrocławia za wnioskiem komisji. Komisja Statutowa bez uwag. Prezydent Wrocławia za wnioskiem komisji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Widzę zgłoszenie. Pan radny Sergiusz Kmiecik. Proszę bardzo.
Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zapoznałem się z tą petycją i cóż, ja ją poprę. Uważam, że jako organ władzy publicznej na poziomie samorządowym powinniśmy dążyć do tego, żeby nasze działania były możliwie transparentne. Czasy są trudne i dodatkowo przemawiają za tym, żeby stosować środki porozumiewania się, porozumiewania się na odległość i o ile wszyscy mieszkańcy Wrocławia już dziś mogliby uczestniczyć w, w, komisji, w pracach Komisji Rady Miejskiej, nie robią tego, jak wiemy, to być może udostępnienie im dodatkowego kanału, takiego kanału zdalnego, dzięki któremu będą mogli się naszej pracy na komisjach przyglądać, zmobilizuje ich do tego, żeby również na tym poziomie naszej pracy, może mniej spektakularnym niż sesje, ale, ale bardziej takim, bardziej takim roboczym, żeby na tym poziomie się, się naszej pracy przyjrzeć. I ja bym był za tym, żeby to obywatelom umożliwiono, dlatego będę popierał tą petycję. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze zgłoszenia, e, inne zgłoszenia radnych do dyskusji? Nie widzę zgłoszeń. Zamykam w takim razie dyskusję nad tym punktem. Przekazuję głos panu przewodniczącemu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, panu Czesławowi Cyrulowi. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, szanowni radni, myśmy debatowali nad tą sprawą i otóż przede wszystkim y, komisja nie jest organem y, co do którego wymagana jest transmisja. Transmisja zgodnie z ustawą wymagana jest tylko transmitowanie obrad w stosunku do Rady, natomiast nie do komisji, które są powoływane przez samą Radę i nie ma takiego obowiązku ustawowego. To po pierwsze. Po drugie, jest problem techniczny. Otóż trzeba by zakupić odpowiednie urządzenia nagrywające i urządzenia do anonimizacji takich nagrań, a to jest poważny problem. W związku z tym trzeba by dodatkowo jeszcze zatrudnić ludzi, którzy, które, osoby, które by się tym zajmowały. W związku z powyższym, że nie ma takiego ustawowego obowiązku, że jest to problem spory techniczny i finansowy, komisja stwierdziła, że, że zaopiniowała ten, tą petycję negatywnie. Zresztą podobnie zachowują się inne gminy, do których również ta petycja została skierowana, więc Wrocław nie jest tutaj wyjątkiem, który tą petycję opiniuje negatywnie. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tym samym wyczerpaliśmy dyskusję nad tym punktem.